Stary Sącz. Jak widzicie na obrazkach, skandaliczne warunki pracy. Przyjechaliśmy w to piękne miejsce na siódmą już edycję turnieju Sokolika, żeby zobaczyć, jak wygląda rywalizacja topowych klubów w Europie na poziomie dziesięciolatków. Zaczęliśmy od wczucia się w klimat Liverpoolu za sprawą dzieciaków, które niezwykle chętnie przyjęły nas z kamerą do autokaru.
We are Liverpool, tra la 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 la, we are Liverpool, tra la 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 la. We're the best football team in the land. Yes, we are! Poetry emotion. Tra la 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 la, poetry emotion. Tra la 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 la, poetry emotion. Tra la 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 la, we're the best football team in the land. Yes, we are. Oh, when the Reds go marching in. Oh, when the Reds go marching in, I wanna be in that number. Oh, when the Reds go marching in. Oh, when the Reds, oh, when the Reds go marching in, go marching in. Oh, when the Reds go marching in, I wanna be in that number. Oh, when the Reds go marching in, go marching Reds.
Ah, Grayson got the words wrong. Grayson got the words wrong.
Siódmy turniej Sokolika w Starym Sączu przeszedł do historii. Marki przyjechały spore. Dla nas jako organizatorów turnieju, czyli Miejskiego Klubu Sportowego Sokół w Starym Sączu i dla naszego miasta, które, przypominam, to jest zaledwie 10-tysięczne miasto, możemy gościć takie uznane marki na całym świecie.
Ciao, mi chiamo Flavio Adamo e gioco nella Roma.
Меня зовут Миша Гдос, я играю в Динамо Киеве.
My name is Joseph and I play for Liverpool.
Diano Fortes Rogge en ik speel voor Feyenoord.
Ich heiße Boris Mamutsalom, ich bin 9 Jahre alt, komme aus Kamerun und ich spiele für Hertha BSC Berlin.
僕の名前は土屋サーフです。9歳です。僕は Erste FC Union に入ってます。
Moje ime je Lovro Šelfi i igram za Genka Dinamo. Mam na imię Erik Szade i gram w Lechu Poznań.
Well done, Lloydie! Help! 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 Help!
Klubie Przemysława, gdzie koziołki wodzą się! Jest taka drużyna, co się zwie Poznański Lech. Lechu, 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 ukochany.
Kochany klubie nasz! Lechu, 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 dziś zwycięstwo pewne masz! La, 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 la. La, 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 la.
Skąd taka fryzura, co?
No, od Gergera Lovrencicza.
Ulubiony piłkarz?
Kiedyś.
Kiedyś?
Za czasów Lecha. Mój ulubiony piłkarz to Iniesta.
A z Lecha ktoś?
Nie, a z Lecha to Trałka.
Trałka. Okej. Czyli kapitan.
A Linetty?
Znaczy już nie, bo Były.
Linetty już nie gra.
Okej. A z Legii kogokolwiek lubicie, czy nie?
Nie. Jedynie może Pazdana. No ty to na pewno.
Ale łysego nie macie.
Nie, nie mamy.
Chcemy go ściąć.
No tak, co mnie? Tak, nie. Albo na rudo pofarbować.
To jest wielkie święto w Starym Sączu, co było widać nawet po ilości gości na trybunach. Pierwszy raz nam się zdarzyło, że ludzie nam zapełnili wszystkie trybuny. Dzieciaki są wspaniałe. My cieszymy się, że trafiliśmy z rocznikiem dziesięciolatków, który już od 7 lat propagujemy w Starym Sączu. Te dzieciaki na boisku są jak wilki wygłodniałe. One chcą wygrywać, dążą do zwycięstw, a pomiędzy meczami czy po turnieju to są zupełnie inni ludzie, uśmiechnięci, zwariowani, przyjaźnie nastawieni do wszystkich. To jest coś pięknego.
Ale, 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 ale. Dinamo!
The only way is when you keep it on moving. So right now, I'm gonna keep it on moving.
Niewątpliwie taka cykliczna impreza to jest absolutnie wyjątkowa. To, co dzisiaj się dzieje na tych trybunach, to, co się dzieje przede wszystkim na płycie boiska, te drużyny z 11 krajów, 32 zespoły, to naprawdę robi wielkie wrażenie. Ten kolorowy, różnojęzyczny tłum, można tak powiedzieć, to jest rzeczywiście fantastyczny dzień, fantastyczne przeżycie dla Starego Sącza. Jest tak trudno zauważyć tutaj te prawdziwe emocje, te, których dzieci nie potrafią jednak jeszcze w tym wieku ukryć. Łzy, rozpacz, załamanie, to jest coś takiego, co tak naprawdę tutaj wszystko po prostu na tym widać, bo są takie momenty, kiedy oni rzeczywiście grają na boisku i grają swoimi zachowaniami, ale są wtedy, gdy do nich dociera na przykład jakiś wynik, stracona szansa, zawalone jakieś zagranie i to naprawdę widać te prawdziwe emocje i to jest naprawdę coś pięknego w tej piłce dziecięcej.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem włączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem.
Pierwszy gwizdek, Henry, gorący doping, proszę Państwa. I believe that we can win!
I believe that we can win! I believe that we can win! I believe that we can win! I believe that we can win! I believe that we can win!
Absolutnie, absolutnie. Organizacyjnie wyglądało to naprawdę bardzo dobrze i również poziom piłkarski. Byłem zaskoczony, że naprawdę ten poziom tych dziesięciolatków był imponujący wręcz. Mecz o trzecie miejsce, no to powiem szczerze, jakość wykonania akcji, piękne gole, naprawdę. I mówimy tu już o końcówce dnia, a w ciągu tych 2 dni rozegrali sporo spotkań, a zmęczenia nie było widać. Akurat tego chłopaka, którego wyróżniłem w tym turnieju najbardziej, jest 2 lata młodszy od rówieśników. Już imponował mi nie tylko umiejętnościami piłkarskimi, ale przede wszystkim zachowaniem taktycznym, jego myśleniem i spojrzeniem na pewne sytuacje. Naprawdę byłem pod wrażeniem. 4 miesiące temu zgodziłem się na branie udziału w roli ambasadora tego turnieju. Z tego jestem naprawdę bardzo zadowolony i podkreślam to, że szacunek dla tych ludzi, bo naprawdę i widzimy tutaj burmistrza i wszystkich tych, którzy przyczynili się do zorganizowania tego turnieju, no to jestem pełen podziwu, naprawdę.